Dualne kształcenie zawodowe, zwane również przemiennym, polega na kształceniu pracownika młodocianego w szkole, gdzie zdobywa wiedzę teoretyczną, i u pracodawcy w jego zakładzie pracy, gdzie zdobywa wiedzę praktyczną. Ścisłe połączenie teorii z praktyką jest w dzisiejszych czasach bardzo wysoko cenione. Zostanie powołany zespół przy marszałku, którego zadaniem przede wszystkim będzie wsłuchiwanie się w problemy i propozycje przedsiębiorców, którzy już mają pracownika młodocianego i którzy go mieć będą.
Dualny system kształcenia stawia wyzwanie przed szkołami branżowymi i technicznymi. Dobrym przykładem współpracy w kształceniu pracownika młodocianego są podlascy przedsiębiorcy. Zakład pracy, który przyjmuje ucznia na praktyczną naukę zawodu, daje mu gwarancję zatrudnienia po ukończeniu szkoły i zdanym egzaminie zawodowym, co pozwala na płynne przejście w rynek pracy.
Współpracuję ze szkołami technicznymi, branżowymi w realizacji zajęć praktycznych nauki zawodu. Przedsiębiorcy mają problemy w dzisiejszych czasach z pozyskaniem wykwalifikowanych kadr, co ogranicza rozwój ich firm. I tutaj receptą jest dualny system kształcenia i młodociany pracownik, który od podszewki uczy się w realnym środowisku pracy. Nie ma takiego warsztatu szkoleniowego w żadnej szkole, jak u nas w przedsiębiorstwie. My mamy nowoczesne maszyny i jak przychodzi do nas ten praktykant, ten uczeń, to on pracuje w realnym środowisku pracy, na nowoczesnych maszynach, których nie ma po prostu w tych szkolnych warsztatach.
Potrzeba lepszej koordynacji współpracy szkolnictwa zawodowego z biznesem jest problemem nie tylko w województwie podlaskim, jest to problem ogólnopolski. Przedsiębiorcy zgłaszają się do Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców z tym problemem. Otrzymujemy sygnały, że występują na rynku braki w odpowiednim kształceniu młodych ludzi. Przedsiębiorcy mają trudność ze znalezieniem pracowników, a młodzi ludzie kończący szkoły często mają trudność ze znalezieniem pracy.
Zauważyliśmy, że właśnie w Białymstoku powstało środowisko składające się z władz samorządowych, przedsiębiorców i części środowiska szkolnego, wsparte niezłą politechniką, aby wesprzeć państwa w wypracowaniu programu kształcenia dualnego, czyli takiego, w którym uczeń co najmniej ćwierć czasu poświęca na naukę w zakładzie pracy. Docelowym, idealnym modelem jest taki, jak jest w Niemczech, że połowa tego czasu jest przeznaczana w fabrykach. My chcemy zacząć realnie, ale już w sposób zauważalny.
I to środowisko i te doświadczenia, które do Państwa wypracowali, dają nam nadzieję na to, że po przeprowadzeniu programu pilotażowego w oparciu między innymi o fundusze i te możliwości, o których mówiła Pani Marszałek, będziemy mogli wypracować model, który będziemy chcieli rekomendować ministerstwu i wprowadzić go jako model w całości. Także mają szansę Państwo być pionierem w wypracowaniu czegoś, czyli modelu kształcenia zawodowego, które jest nie tylko konieczne, ale jest wręcz niezbędne dla gospodarki narodowej. Zwrócę uwagę, że w roku 1999 nieszczęsna reforma oświatowa rozbiła nam dobrze funkcjonujące szkolnictwo zawodowe i my teraz jesteśmy na etapie odtwarzania tego, co jeszcze moje pokolenie mogło bezpośrednio przeżyć.